Rafał, teraz jesteś taki przebojowy, uśmiechnięty, próbujesz udawać Trumpa na wiecach. A co robiliście przed wyborami w Ameryce? Mówiliście, że Trump to wariat. Tyle, że Trump jest autentyczny w tym, co robi i w tym, co mówi. To, co obiecał, to zrobił. Jeszcze w pierwszym dniu objęcia władzy. A ty co robisz? Tylko atakujesz i to nieudolnie swoich konkurentów. Nie masz nic do zaoferowania Polsce i Polakom. Powiedz lepiej, czy poślesz nas na wojnę, jak ci każą twoi właściciele. Jechałem na święta odcinkiem autostrady Kraków-Katowice. Jest to chyba najdroższy odcinek na świecie, na którym są fikcyjne remonty od kilkudziesięciu lat i nikt nic z tym nie robi. Żadna partia, ani żadna telewizja się za to nie wzięła. Czy to nie są przypadkiem prawdziwi właściciele Polski? Ci, którzy na tym zarabiają? Rafał, czy coś z tym zrobisz? Rafał, jak ci każą owijać się tęczową flagą, to to robisz. A co zrobiłeś na debacie? Schowałeś ją. Chyba się wstydzisz swoich poglądów, albo w ogóle ich nie masz. Promujecie telewizję założoną za ukradzione Polakom pieniądze. Tak czy inaczej, cała ta twoja kandydatura to jest jedną wielką porażką dla wszystkich Polaków.